Aleksandra Persak, mieszkanka Sędziszowa Małopolskiego, a zarazem jedyna Polka na tegorocznych Mistrzostwach Świata Federacji WNBF, została oficjalnie uhonorowana nagrodą finansową za zdobycie tytułu wicemistrzyni świata. Jej sukces jest jednocześnie promocją naszego miasta i powiatu na arenie międzynarodowej. Burmistrz Bogusław Kmieć podziękował zawodniczce za to wyjątkowe osiągnięcie i piękne zwieńczenie sportowego roku. Aleksandra Persak reprezentowała Polskę i Sędziszów Małopolski podczas dwóch prestiżowych wydarzeń w Los Angeles, gdzie zdobyła tytuł wicemistrzyni świata, oraz w Dubaju, w którym też sięgnęła po drugie miejsce. To ogromny sukces w sporcie, który wymaga żelaznej dyscypliny, poświęcenia i wielu miesięcy przygotowań. Zawodniczka opowiada, że droga do tego tytułu nie była łatwa, wymagała precyzyjnego planu, perfekcyjnej formy i wierności sportowym zasadom naturalnej kulturystyki.
Dziękuję za gratulacje. Właściwie to emocje już opadły. Czuję się przeszczęśliwa właśnie z tego powodu, że udało mi się wytrwać w całym tym procesie i że osiągnęłam takie wysokie miejsce, którego się w ogóle nie spodziewałam.
Aleksandra podkreśla, że srebro to dopiero początek. Jej celem jest walka o złoty medal. Najbliższa okazja pojawi się w 2027 roku, kiedy planuje ponownie stanąć na światowej scenie w pełnej gotowości.
Takie mamy plany z trenerem właśnie, ale to dopiero na rok 2027 prawdopodobnie, z tego względu, że robię sobie rok przerwy, żeby po prostu organizm wrócił do czasu sprzed właśnie tego prepa, sprzed redukcji, z tego względu, że właśnie długo byłam w tym okresie redukcyjnym, przez co muszę ustabilizować hormony i wszystkie sprawy związane właśnie z tym wszystkim. I tak, plany mam na 2027 rok, żeby właśnie wystąpić na tych Mistrzostwach Świata. Wcześniej wiadomo, jakieś tam inne zawody pro będą wchodziły w grę, ale właśnie moim głównym celem będzie złoto na Mistrzostwach Świata w 2027 roku.
Start w światowych zawodach wiązał się z dużymi wydatkami, dlatego zawodniczka nie kryje wdzięczności wobec władz miasta, sponsorów i wszystkich, którzy wsparli ją w realizacji sportowych marzeń. Jak podkreśla, bez tej pomocy nie udałoby się osiągnąć tak spektakularnego rezultatu.
Był to bardzo, bardzo kosztowny wyjazd, w sumie najdroższy z dotychczasowych wszystkich moich zawodów. No ale tutaj dużą pomocą wykazał się pan burmistrz, pan Bogusław Kmieć, który właśnie sam nawet pomagał mi znaleźć inne instytucje, które mogłyby mnie w tym wesprzeć, także jestem mu naprawdę niesamowicie wdzięczna za to. I dostałam właśnie pomoc tutaj od gminy Sędziszów Małopolski, od starosty powiatu ropczycko-sędziszowskiego i od innych instytucji tutaj z naszego regionu.
Zdradza także kulisy dnia sportowego, od przygotowania sylwetki przez makijaż, aż po prezentację sceniczną i konfrontację z zawodniczkami z różnych stron świata.
Jeżeli chodzi właśnie o dzień zawodów, zaczęłam go od zrobienia sobie makijażu.
To było właśnie mój taki jeden z głównych punktów, jeżeli chodzi o poranek. Zrobiłam makijaż, później właśnie udaliśmy się na zawody, w miejsce, gdzie się właśnie odbywały te zawody. I później miałam robioną pierwszą warstwę brązowienia. Tam była bardzo miła pani, która właśnie przygotowała mi całą skórę do tego procesu. Moje konkurentki na zawodach. Właściwie nie traktowałam tego jako konkurentki, tylko właśnie tam był taki klimat, że każda dziewczyna wspierała się nawzajem. Każda tak patrzyła na siebie i mówiliśmy sobie, wow, ale ślicznie wyglądasz. Czyli panowała naprawdę taka świetna atmosfera bez żadnej takiej rywalizacji, z tego względu, że my nie mamy wpływu tak na ocenę sędziów, bo to, tak jak mówiłam, jest ich subiektywna ocena. Więc po prostu my tam na tym backstage'u wszystkie się wspierałyśmy nawzajem. I w mojej kategorii, czyli Bikini Tall, było 16 dziewczyn i były z różnych krajów.
W kulturystyce naturalnej każdy detal może zadecydować o ostatecznym wyniku.
Twoja prezencja sceniczna, twoja sylwetka, to jak wyglądasz, to jak się prezentujesz na scenie. Tu są naprawdę różne kryteria i tak naprawdę my nie mamy na nie żadnego wpływu, bo sędziowie są niezależni, tak? Oni nas nie znają i też my nie wiemy, na co oni postawią akurat w tym dniu.
Ze względu na 9-godzinną różnicę czasu jej najbliżsi dowiedzieli się o sukcesie dopiero późno w nocy, jednak radość i wzruszenie były ogromne.
W bardzo późnych godzinach nocnych, z tego względu, że była 9 godzin różnicy czasowej, ale każdy właśnie mi gratulował, każdy był ze mnie dumny i cieszy się z mojego sukcesu.
Aleksandra podkreśla, że za każdym sukcesem stoi sztab ludzi, którzy wspierali ją na wszystkich etapach przygotowań, od pierwszego treningu aż po wejście na światową scenę.
Chciałabym na pewno podziękować wszystkim, którzy mnie wspierali w tym wszystkim, którzy mi kibicowali, podnosili mnie na duchu i no, jestem za to naprawdę wdzięczna.
Sukces Aleksandry Persak to nie tylko sportowe osiągnięcie, ale również dowód na to, że pasja, systematyczność i odwaga w dążeniu do celu mogą wynieść sportowca na światowy poziom.